Chcesz poczuć się pięknie i wyjątkowo? Odwiedź profesjonalne studio urody Jacqueline w Wałbrzychu przy ulicy Kościuszki 2. Oferujemy pełen zakres najwyższej jakości usług fryzjerskich, kosmetycznych, stylizacji paznokci oraz solarium. Nasi styliści zadbają o Twoje włosy, cerę, dłonie i stopy, kreując Twój wizerunek odpowiedni do typu urody, temperamentu, stylu bycia. Nasze wieloletnie doświadczenie, nieustanne szkolenia oraz pasja pozwalają nam sprostać każdemu przedsięwzięciu oraz zaspokoić najbardziej wyszukane gusta. Pracujemy na profesjonalnych kosmetykach renomowanych firm, a wszystko to w nowoczesnych wnętrzach z relaksującą atmosferą, przyjemnym tłem muzycznym i wyśmienitą kawą. Zapraszamy!
Alba Dolny Śląsk. Ekologia, nowoczesny sprzęt, profesjonalizm. Doradztwo w zakresie gospodarki odpadami, także przemysłowymi. Szeroka oferta pojemników i kontenerów. Transport i selektywna zbiórka odpadów. Zimowe i letnie utrzymanie dróg. Stacja kontroli pojazdów. Dbaj o środowisko naturalne razem z nami. Alba Dolny Śląsk.
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Mieszkasz w budynku komunalnym? Zalegasz z czynszem? Grozi ci eksmisja? Masz wyjście. Zlikwiduj swój dług. Spłać tylko 25%. Na bieżąco reguluj rachunki. To wystarczy, żeby mieć czyste konto i święty spokój. Skorzystaj z programu Zlikwiduj swój dług. Zapytaj w najbliższym biurze obsługi klienta, czyli w ADM-ie.
To dobra wiadomość. Proszę skorzystać z tej szansy, aby uwolnić się od długu.
Nasz program to szansa dla Ciebie. Pozbywając się długów, zadbaj o swoją przyszłość.
Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na wydanie informacji.
Minimum 150 zł na same podręczniki muszą wydać rodzice, których dzieci rozpoczynają naukę w szkole podstawowej. Do tego trzeba doliczyć przybory takie jak piórnik, plecak oraz ubezpieczenie szkolne. Średnio na jedno dziecko rodzic musi przeznaczyć od 300 nawet do 500 zł. Po raz kolejny rusza program dofinansowujący wyprawkę szkolną. W tym roku do rozdysponowania jest aż 180 milionów złotych. Ze względu na nową podstawę programową w wielu klasach niemożliwy jest zakup starych podręczników. Kupno nowych to ogromne obciążenie dla domowego budżetu. W tym roku rząd na dofinansowanie kosztów zakupu podręczników przeznaczy aż 180 milionów złotych. Jest to o 52 miliony złotych więcej niż w roku ubiegłym. Program obejmuje ponad 570 tysięcy uczniów. O wsparcie mogą się starać rodziny, w których dzieci rozpoczynają naukę w klasie pierwszej szkoły podstawowej oraz odpowiedniej klasie szkoły artystycznej, a dochód na jedną osobę w rodzinie nie przekracza kwoty 539 zł netto. Dla uczniów pozostałych klas objętych programem jest to dochód nieprzekraczający 456 zł netto na osobę w rodzinie. Uczniowie niepełnosprawni mają prawo ubiegać się o dofinansowanie w programie bez względu na wysokość zarobków. Termin składania wniosków mija już 6 września. Odpowiednie dokumenty dostępne są w sekretariatach szkół. Bogusław Wołoszański wraz z ekipą eksploratorów poszukiwał powojennych artefaktów w Wałbrzyskim Muzeum. Historyk miał nadzieję odkryć archiwum związane z Wrocławiem, które mogło znajdować się w pomieszczeniu pod posadzką tej placówki. Wołoszański odwiedził Wałbrzych w ramach produkcji kolejnej, trzeciej już serii programu Skarby III Rzeszy. Wcześniej opisywał on m.in. tajemnice związane z podziemnym kompleksem Riese w okolicach Walimia, Głuszycy i Jugowic oraz samym Zamkiem Książ. Tym razem jednak zajął się losami wałbrzyskiej placówki kulturalnej.
Mogłem opowiedzieć, że muzeum to ocalało w 1945 roku, kiedy wkroczyły tu wojska radzieckie, budynek nie został splądrowany, i opowiedzieć o ciekawej tej właśnie tuż powojennej historii Wałbrzycha.
Według Bogusława Wołoszańskiego z relacji świadka wynikało, że muzeum może kryć niezbadane dotąd podziemia. Co więcej, badanie specjalistycznym georadarem wykazało anomalię pod posadzką na parterze budynku. Takie odczyty wskazywać mogą na pustą przestrzeń w postaci pomieszczenia piwnicznego.
Planów jako takich przedwojennych nie mamy, natomiast taka codzienna obserwacja już od lat nasuwa nam takie podejrzenia, że nie do końca ten układ ścian jest taki, jak być powinien.
Bardzo liczę, że w ciągu godziny uda się przebić przez strop, wpuścić tam mini kamerę, która rozejrzy się po tym podziemnym pomieszczeniu. No i wtedy będziemy wiedzieli, czy jest tam pusto, czy są tam ciekawe skrzynie.
Już pierwsze prace wykazały, że na głębokości około metra znajduje się ceglany strop pomieszczenia. Niezbędne było jednak użycie specjalnego cylindrycznego wiertła o średnicy około 4 cm.
Najczęściej stropy łukowe były właśnie tworzone z cegły. To był najlepszy materiał w tamtych czasach, więc po prostu mogę to sugerować, że dowierciliśmy się do jakiegoś sklepienia, bo według urządzenia radarowego, którego myśmy tutaj zastosowali przy poszukiwaniu, wynika, że jest anomalia. Anomalia może być różna. Jest to najczęściej albo pusta przestrzeń, albo pozostałości jakichś fundamentów. Może być to też taka sytuacja, że ten budynek powstał na jakiejś budowli wcześniejszej. I to są na przykład fundamenty jakichś pozostałych elementów fundamentowych, których po prostu nikt o nich nie wiedział.
Pomimo wydłużania wiertła poprzez dokładanie do niego kolejnych elementów nie udało się natrafić na pustą przestrzeń, która wskazywałaby pomieszczenie. Po osiągnięciu metra 75 cm głębokości eksploratorzy zaprzestali prac. W muzeum przewiercono się również poprzez betonową posadzkę półpiętra budynku. Tam jednak również nie natrafiono na nieznane pomieszczenie.
Niecodziennej i niespotykanej sesji zdjęciowej doświadczyły piłkarki Victorii Aglomeracja Wałbrzyska, które pozowały do zdjęć z piłkami w sukniach ślubnych.
Użyczyłam dziewczynom sukien, wyglądały pięknie, sesja nietypowa, wspaniała, zwłaszcza zdjęcia w korkach z piłkami i z koszulkami. Było mi bardzo miło, że mogłam zrobić coś fajnego dla tego klubu.
Aby ten wspólny projekt mógł zostać zrealizowany, potrzebni byli profesjonaliści.
Motyw przewodni to oczywiście przede wszystkim promocja wałbrzyskiej aglomeracji piłkarek Wiktoria. No i salonu sukien ślubnych, który oczywiście użyczył sukien, oczywiście też fotografów Aleksander Macewicz i Krzysztofa Kisałę.
Projekt polegał na tym, aby fotografować dziewczyny z drużyny piłkarskiej Wiktoria w sukniach ślubnych. Do projektu ja osobiście zaprosiłem również Aleksandrę Macewicz, która na co dzień zajmuje się fotografią mody i dzięki naszym wspólnym radom i naszemu doświadczeniu dziewczyny, pomimo tego, że nie mają żadnego doświadczenia w pozowaniu, bardzo fajnie wyszły.
Zdjęcia wyszły doskonale, a dziewczyny pokazały w nich swoją nietuzinkową urodę i kobiecość.
Uczesaliśmy je i wydaje mi się, że super nam to wyszło, tak samo jak makijaże i w całości bardzo ładnie wyglądały.
Zarząd Victorii Aglomeracji Wałbrzyskiej chce przygotować na podstawie tych zdjęć nowy prestiżowy kalendarz na 2014 rok,
Całość ma powędrować finalnie do kalendarza 2014.
który ukaże się już jesienią i będzie rozprowadzany w całym Wałbrzychu i okolicznych miastach. Komisja Kobiecego Piłkarstwa przy PZPN-ie i Dolnośląskim Związku Piłki Nożnej już zainteresowała się tym niecodziennym projektem promującym kobiecą piłkę nożną.
Shiny, shiny, shiny boots of leather. Whiplash girl child in the dark.
Comes and bails your servant, don't forsake him. Strike the mistress and kill his heart.
Kilka tysięcy osób miało okazję spróbować smakowitych dań podczas 11. edycji Festiwalu Zupy w Jedlinie Zdroju. W kulinarnych rozgrywkach zmierzyli się zarówno okoliczni restauratorzy, jak i indywidualni amatorzy gotowania. Najsmaczniejszy zdaniem jury okazał się barszcz czerwony na wywarze z gęsi oraz zupa serowa z szaszłykiem Shreka.
Najsmaczniejszy festiwal w Polsce, najsmaczniejszy festiwal pewnie w całej galaktyce. Uważam za otwarty. Smacznego!
Do dań konkursowych zgłoszonych zostało ponad 20 rodzajów zup przyrządzonych przez okolicznych restauratorów, przedstawicieli gospodarstw agroturystycznych oraz pensjonatów, a także indywidualnych kucharzy. Królowały dość orientalne i skomplikowane dania, jak zupa cebulowa z nutką nasturcji, malinowy krem z rabarbarem czy chłodnik jogurtowy z pomidorową salsą i jajkiem przepiórczym. W festiwalu brały również udział dania pozakonkursowe. Stowarzyszenie Miłośników Jedliny Zdroju jak zwykle postawiło kuchnię polową, z której wydano około 300 litrów ciepłej strawy. Obsługą gości zajął się tradycyjnie włodarz Jedliny oraz przewodniczący Rady Miejskiej. Z kolei przed Domem Zdrojowym tłocznie gromadzili się ludzie przed stoiskiem uzdrowiska Szczawno-Jedlina.
W tajemnicy powiem, że cebulowa jest z odrobiną wina francuskiego, więc jest rzeczywiście pyszna i taka, jak Francuzi uwielbiają. Druga zupa grochowa i pod tą zupę grochową sprowadziliśmy specjalnie orkiestrę dętą. W związku z tym wszystko jest zgodnie z recepturą i z tradycją.
Festiwal wzorem roku ubiegłego odbywał się w czterech miejscach Jedliny Zdroju. Zupa wydawana była zarówno na terenie kompleksu sportowo-rekreacyjnego, przy torze saneczkowym, placu zdrojowym oraz Parku Północnym, gdzie wydawano dania konkursowe. Zupy oceniane były przez czteroosobowe jury, w którego skład wchodziło dwóch profesjonalnych kucharzy.
Tu trzeba zachować pewne granice umiaru i najlepiej wykorzystać to, co w warzywach, to, co jest najważniejsze, żeby nie zepsuć tej zupy. Bo jak za bardzo jej się przyprawi, to też na dobre to nie wychodzi.
Po naradach i ocenie ponad 20 zup kapituła konkursowa. Trwa remont Wałbrzyskiego Muzeum opiewający na łączną kwotę ponad 700 tysięcy złotych. W placówce realizowane są dwie inwestycje. Dobiega końca remont części poszycia dachowego, a już wkrótce rozpocznie się generalna modernizacja pomieszczeń wystawienniczych. Budynek Muzeum w Wałbrzychu, czyli zabytkowy Pałac Albertich, przechodzi gruntowną renowację. W pierwszej kolejności wymianie ulegnie część poszycia dachowego, która wymagała pilnej interwencji remontowej.
Trochę ponad 1/3 będzie wykonana. Zostanie dach nad skrzydłami budynku, który jeszcze wytrzyma, ale liczymy, że w przyszłych latach minister niejako na kontynuację tych prac Również przeznaczy odpowiednie środki.
Remont dachu kosztować będzie ponad 250 tysięcy złotych, które w całości pozyskano ze środków Ministerstwa Zabytków i Dziedzictwa Narodowego. Już wkrótce rozpocznie się także kompleksowa renowacja wnętrza placówki. Pomieszczenia zyskają nową aranżację oraz zakupione zostaną gabloty wystawiennicze. Wiąże się to jednak z utrudnieniami dla ruchu turystycznego.
Coś za coś, tak? Mam nadzieję, że zwiedzający, którym oczywiście tłumaczymy, dlaczego jest tak, a nie inaczej, wykażą się zrozumieniem i odwiedzą nas w styczniu, kiedy to muzeum będzie już wyglądało zupełnie inaczej.
Renowacja wnętrza obiektu to kwota 460 tysięcy złotych, z czego 300 pochodzi ze środków ministerialnych, a reszta jest wkładem własnym Urzędu Miejskiego. W przyszłości przeprowadzona ma zostać także adaptacja poddasza zabytkowego budynku, które dyrekcja chce przeznaczyć na pomieszczenia magazynowe lub biurowe.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie Państwa zaprosić 1 września na Wałbrzyski Rynek na trzecie otwarte Mistrzostwa Wałbrzycha w Kapsle. Tour de Rynek 2013 o Puchar Przewodniczącego Wspólnoty Samorządowej Śródmieście. Chciałbym serdecznie zaprosić dziadków, rodziców oraz przede wszystkim dzieci. Przyjdźcie Państwo, popstykajcie kapslami, przypomnijcie sobie, jak to kiedyś mile spędzaliście czas na podwórkach z kolegami, z koleżankami. Przypomnijcie, jak to było fajnie pościgać się kapslami na waszych podwórkach. Serdecznie Państwa zapraszam.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.